Na 21. urodziny rodzice dali mi 50 zł i powiedzieli, że to od babci. Miesiąc później babcia zapytała: dostałeś te 10 tysięcy, które ci wysłałam? Zamarłem. Dostałem tylko 50. Babcia uderzyła w stół tak, że aż sztućce podskoczyły. Zawsze byłem tym środkowym, to nie złotym dzieckiem jak Michał, nie wiecznym problemem jak Iga. To ja płaciłem za benzynę, za rachunki, za ich pożyczki do piątku, które nigdy nie wracały. Babcia założyła nam trójce wnuków fundusz na studia i 21. urodziny. Rodzice mieli tylko pilnować formalności. Okazało się, że 2 tygodnie przed moimi urodzinami 10 tysięcy złotych z funduszu przeszło na konto, o którym nie wiedziałem. Z moim podpisem babcia wezwała rodziców. Gdzie są pieniądze Kuby? Ojciec. Na potrzeby rodziny. Ja też jestem rodziną, powiedziałem. Babcia zażądała natychmiastowego zwrotu i zdjęcia ich nazwisk z moich kont. Tego dnia skończyłem być bankomatem. Przestałem płacić za benzynę, rachunki i awarię. Mama płakała, że jestem okrutny. Ojciec krzyczał, że złamałem mu serce. Michał pisał: pożycz 3000, szybko oddam. Nie odpisałem. Babcia zablokowała im dostęp do funduszy i założyła mi własne konto. Teraz mam 22 lata. Wynajmuję pokój nad salonem kosmetycznym i odbieram jej telefony za każdym razem. W portfelu wciąż trzymam tamto 50 zł. Nie jako ranę, tylko jako rachunek za lekcję, że rodzina nie daje prawa do kradzieży.